Nie.
Mam nadzieję, że tak. Jak nie, to się popłaczę. Będę musiała przeczytać w...
A.
Będziemy robili grupowy płacz po prostu.
No... Nie wiem, to chyba wpiszę w Google, jak, jak zrobić, żeby jedna osoba napisała, a reszta rysowała. Dobra.
Ale już ten?
Ja chcę tego, myślę, że
O
Gramy normalnie?
spoko.
kurde, a ja jestem kretynem skończonym.
Ja bym chciała Slowpoke'a, bardzo go lubię. To jeden z moich ulubionych
Nie jesteś.
Dlaczego?
Pokemonów.
Nie, bo zdałem sobie sprawę teraz z tego, że ja sam siebie udupiłem.
Mm.
O nie, będziesz rysować go, pamiętaj, cały czas przez pięć rund.
Nie. Możesz edytować jeszcze, możesz
Aaaa.
A, masz
I każdy inny.
Dobra.
edytować, bo jeszcze no.
Czekaj, klikam edytuj szybko. O, dobra, pięknie.
Czasu nie ma!
Dobra. <laughs> Nie no, jak ma rysować przez
Czas.
Dobra, ten jest ładny.
całe życie jakiegoś...
On ma tablet.
Okej, o kurde,
O
Charmander.
Metapod, dobra, ja to
kurde!
A co? <laughs> Puzzle i po tym
googluję.
Co
tablecie, jak nie potrafię
Co to
to jest w
Bo ja nie pamiętam do
rysować.
ogóle?
końca. <laughs> To jest pan z Locha! Okej, to jest to. O dobra.
Dobra, ja, za ja założę, że to jest to, bo dostałem niepełną nazwę chyba.
Ej, kogoś popieprzyło.
Ale mi zajebiście pasuje do mojego.
Ej, ale ładna fuzja może z tego wyjść. Ale bobas będzie.
No.
Ja dostałem jakieś... Co to jest?
No muszę... Hmm, muszę pomyśleć.
Ja pierdolę, kurwa, no nie wierzę.
Ja muszę niżej go narysować. Co, znowu jakieś kamienie czy inne coś?
<laughs> Jezu.
No nie, ale... Ach. Nie umiem rysować.
E, tak, wydaje mi się, że to ten.
Jakbym umiała rysować, to by to serio było ładne.
Jakby...
Dobra.
Hyumi, widziałeś mój rysunek? Widziałeś swój rysunek? Proszę, nie mów, że nie umiesz rysować.
<laughs>
Dobra, wydaje mi się tak szczerze, że
Ale rysuję.
to, że po prostu zrobimy metapoda w sensie, że narysujemy tego metapoda.
Szansę znowu się popiszemy naszym stylem zajebistym.
On jest jakiś taki...
Nie no, ja jestem zajebisty,
Hmm.
takim bananem.
tylko udaję.
Aha, no bo w sumie szansę trzeba dać, nie?
No a jak?
No to chwila, to powinno w jedną stronę być. Tak chyba działa to coś.
I zrobimy tego metapoda tylko różowego i oczka możemy zrobić y, slowpoke'a. Myślę, że tak by było najbardziej spoko, co nie? A jak nie, to nie wiem. No tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Ja bym tak to zrobiła.
Ja kółka nie umiem narysować.
Hmm.
No to, to jest chyba, no, no dobra, nieważne w sumie.
Co?
Nie, nic.
Pocieniuję w jakichś takich miejscach, gdzie powinno być trochę zacieniowane.
Czy ja mogę sobie zapisać custom color? Mogę, jak pięknie.
No to można jakieś custom kolory zrobić? Co jest?
No, jak klikniesz ten taki duży prostokąt, to ci wyskakuje dosłownie paleta kolorów cała.
Serio? Nie no, zesram się, nie wiedziałam o tym.
Co za cheatowanie?
Nie wiedziałam o tym, co jest. A ja cały czas na tych...
Plus ja też o tym nie wiedziałam.
Cały czas na tych kolorach jechałam.
A właśnie tobie chyba o tym powiedzieliśmy.
No tak.
Boże, jakie życie jest piękne.
Co to jest za kolor? Skąd ja to wytrzasnąłem?
Ej, no co ja robię?
Ci zmieniają kolory, jak ja kreski nie potrafię namalować.
Dobra, wygląda teraz jak... <laughs> Trochę tak.
Ja kółka nie umiem zrobić.
Dobra. I teraz byśmy poszli w oczy
A będzie grubiutki taki.
Dobra, nie będzie tak.
Slowpoke'a, I think. On ma na szczęście bardzo proste, dlatego go wybrałam.
No.
Bardzo proste, po czym mi nie wyszło. Mm. No nie, jak już to zrobiłam grube, to muszę zrobić grube. Jak to zrobić, żeby to były jego oczy? A mogłam zrobić zielonego po prostu Slowpoke'a. Może jeszcze zmienię. Nie. Zielonego Slowpoke'a zrobić? Trzeba po prostu oczy mu dorysować. <laughs>
Kurde, szłoby się przestraszyć tego.
No bo tak to ten.
Tym razem mój nie jest actually tak, tak zły chyba.
Tak, tak, tylko problem jest... Tak, to jest <laughs> metapod.
Halo, myszka mi znikła!
Ale metapoke, tak, <laughs> metapoke w
O, jest.
A my mamy ile? pięć minut, tak?
sumie, prawda? Tak, tak, postaram się jakoś niedługo zakończyć.
Dobra. O kurde, dobra, to wypadałoby łeb zrobić.
Jasny żółty.
Pyszczy mi coś. Mm.
<laughs> Zesram się. Boże. Może piękny, piękny jest.
Ale gówno.
No.
<laughs> Chociaż wolałabym <laughs> szczerze zrobić chyba całego zielonego po prostu Slowpoke'a i to jest z takimi kamieniami.
Ajajaj.
No to jest meta... <laughs> Meta poke. <laughs> Slowpoke zmieniony w <laughs> metapoda.
Dobra, jeszcze tylko poprawię, kurde, te wiaderko, bo ja nie wiem, kto to robił te wiaderko w tej grze komputerowej, ale ono nie działa tak jak powinno.
Ale śmieszne. Kocham, Boże.
Wiadro malujesz?
What is Pokémon?
<laughs> Tak, wiesz, maluję wiadro teraz.
Co za Pokémon, Boże piękny.
Jest taki Pokémon?
<chuckles> Tak.
Tak, nie wiem, numer tysiąc trzysta, nie wiem ile jest Pokémonów już w tym, w tym, tych czasach. Chyba więcej, tysiąc trzysta.
Okej.
Możemy mu jeszcze jakiś taki, bo on ma więcej kamienia chyba.
Wiesz, podobno w fazach, że w nowych Pokémonach ma być Skibidi Toilet?
Nie.
To teraz już wiesz.
Kurde. Trzeba chyba obejrzeć.
No, Gartiku, ja już ciebie.
Obejrzeć?
No te, te Pokemony, nie?
A teraz na Netflixie są jakieś nowe Pokemony.
Aha, faktycznie, bo Pokémon to się ogląda.
Coś widziałam.
Tu mi się subskrypcja skończyła, to będę musiał skorzystać z... No, w sumie nieważne, nieważne z czego.
Co?
Mój kolega mi pożyczy konto, bo mieszkam z nim w domu totalnie.
Mm.
A słyszeliście o Palworldzie?
To z Palwo- to z Palworldem.
Nie.
No chciałeś se pograć, to już możesz nie pograć za niedługo.
Czemu?
No pozwani zostali.
A co, pozywają ich? Serio? Tak późno?
To?
Tak.
Serio? Właśnie, że dopiero teraz?
Myślałem, że zrobią to wcześniej, tak szczerze. Ale tak szczerze, ja nie wiem, czy jest za co. Jakby ja nie wiem, jak, ja nie wiem, czy to się potoczy na korzyść Nintendo.
Kurwa, źle to zrobiłam.
Wiesz co? Bardziej nie o, o jakieś prawa takie, co o patent, wiesz?
No tylko oni by musieli jakoś uzasadnić, że Palworld faktycznie im patent łamie.
No wiesz co, łapiesz stworki do kulek.
No.
To już jest patent.
No i co, i... Już? To już spełnia wymogi?
No tak.
To nie wiedziałem szczerze.
A, ale to jest dużo takich gierko podobnych właśnie, co łapie się.
A gdzie,
I że tak.
a gdzie masz takie coś?
Dobra, szósta minuta, ja kończę moje rysunek.
Dobra, kończymy. Kończymy już.
Ja mam gotowy.
Kończymy, od razu mówię.
Ja nie mam gotowego, więc okej.
Kończymy, daję wam te ostatnie już sekundki, bo już
Gotowe, koniec.
Ostatnie trzydzieści sekund sobie na to.
minęło chyba, wydaje mi się, nawet ponad... Dobra, jeszcze nie wiem, czy będą oczy Charmandera. Albo może właśnie takiego
Jakby ktoś z Nintendo zobaczył te rysunki, to on tak przejebane.
Charmandera.
Ładne.
Czekajcie, ale mu krzywy pysk narysowałam. A że zrobię mojego slowpoke'a. Po prostu.
O nie, zaś nie umiem prostej kreski zrobić.
I...
Ale zes. Trudno.
Yy, no ja po prostu zróbmy takiego slowpoke'a.
Ale ma zeza. Nie, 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 nie.
O dobra, tak może być. Dobra, ale zajebiście. Ale jestem kurwa artystą.
Dobra, to jest slowpoke i on ma taki ogień. W sensie będzie...
No.
Dostał chyba wylewu.
Jakby on nie ma ognia normalnie, ale będzie miał taki ogień.
Mój też ma wylew oczu.
Co to twój Pokémon? Czy jeden z artystów?
Ja.
A.
O. Bo chciałabym, żeby Charmandera z niego
Spoko, ja wcale lepiej nie.
Pierdziele, nie, ja tu myszką robię, nie?
zrobić.
<laughs> Aż tak?
No nie umiem prostej kreski na tym zrobić.
To zrób tego, tam po prawej jest narzędzie z kreską.
No robię.
Aha. To nieważne.
Nie no, po co ja go wybrałam w ogóle, nie?
Dobra.
Dobra.
I teraz tak. Mm, jeszcze nie wiem, czy będzie czerwony. Dobra, bo zastanawiam się, czy oczy mu zrobić jak Charmandera, czy jak tego, ale chyba zrobię po prostu...
Ale derpuś.
Ja po prostu zrobię tak całkowicie go.
Fajny, fajny.
Dobra.
Ja przez to, że już pięć minut minęło, nie? Ale ledwo co zrobiłem cokolwiek.
Co? Ja ledwo zacząłem!
No, <laughs> no, no właśnie.
Ja też.
O kurde, ale ma seza.
I zrobiłam dopiero głowę.
A ja będę pilnować.
Ej, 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 uspokój się.
No.
Zaraz ogarnię.
Mikulia wam będzie kończyć rysunki.
Tak. Nie, o dziesięć minut to było przegięcie tamto. <laughs>
Kurwa, mój wygląda, jakby zamarzł na śmierć po prostu, a nie jakby był fuzją czyjąś.
Dobra. I teraz kolorujemy jak tego, jak Charmandera.
Jezu, jak źle to wygląda. <laughs> To połączenie. Ja pierdzielę.
Jak tam u mnie z Wielką Wodą? Yy, o dziwo Wrocław nie zatopiony jakiś został bardzo, tak szczerze. W sensie nie było za dużo problemów.
Kurde, to może źle wyglądać, ale jak coś wytłumaczę.
Te wszystkie wioski współczuję obok, niedaleko.
Ja też to patrzę.
No Boże, to się boję to zobaczyć.
No, to może źle wyglądać.
Dobra.
To bardzo źle
Nie wiem, mój
Ale to nie
wygląda.
wygląd...
miałem tego na myśli.
O...
I teraz tak,
No moje
No spoko, mój
o,
też tak wygląda.
wygląda jak...
na pomarańczowo.
Wygląda, jakby się zesrał pod siebie, a nie jakby ten...
Yy, no, gorzej u mnie wygląda.
Czekaj, co to jest w ogóle? Dobra, to co, aktywujemy ten last minute?
No kurde, uspokój się!
Czy jeszcze czekamy na artystę?
Tak, myślę, że za już za chwilkę.
Dobra.
Bo mi został już tylko brzuszek i już może być.
To jeszcze dziób muszę zrobić. Chłop ma dziób.
O kurde.
Jup.
Dobra.
Nie!
Kurwa, poważnie?
Ta.
Się nie da być O P graczem.
O nie, o to nie chodzi o to, żeby tutaj były arcydzieła.
Ja pieprzę, to bardzo źle wygląda.
<laughs> Bardzo się wygląda, okej.
Mhm.
U mnie też.
U mnie też.
Ale taki rysunek znalazłem, nie miałem co dopasować.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Nie, nie będzie.
Jezu, buzi nie...
Dajcie mi dużego ptaka.
No kur... żadnej grafiki tego ptaka.
Jak widzicie, ja lubię duże ptaki wam dawać.
Alright.
Dobra, to, to myślę, że zrobię po
Lubię duże ptaki.
Dobra, to
prostu
Hmm?
zrobię tego ptaka.
ptaka, który ma oczy i jest pomarańczowy. Myślę, że tak będzie spoko.
Jeżeli ktoś w tym Charmandera rozpozna, to ja nagrodę pieniężną chyba będę musiał tej osobie wystawić.
<laughs> Boże, nie mów tak. <laughs> Dobra, czekajcie.
Kurde, ale wymyślacie, kurde!
Wymyślił ty.
Um, Jak ten tak wygląda? Tak. A, bo on ma tutaj tak... Tak.
Oko, kurde, oko ma piętnaście części.
<laughs> Oko ma pię...
<laughs> No to no, mniej detali.
Co? Który to Pokémon niby?
Jakiś pingwin.
No co?
<laughs>
Jak narysowałem tego pingwina, nie było aż takie złe.
No właśnie.
Kurde, ma raz, dwa, dobra, ma cztery.
Ten chłop ma bombliste oczy, jak ja mam to narysować?
No cholera, co mi się stało?
Boże, ale to będzie ciężkie. Ten ptak. G B N A. Dobra.
Bym miał narysować zwykłego Pokemona, już miał ciężko, a jeszcze łączyć to z czymś?
Szczególnie, że to jest na czas. Dobra. Już tak. I kurde, dobra, te skrzydła narysuję tak trochę badziewnie. To tak, o, nie muszę...
<laughs> Bo wygląda jak postać z horroru jakaś.
O kurde, jak <laughs> jednak skrzydła, dobra, nieważne. Nie ma czasu.
My na końcu będziemy widzieć wszystkie te rysunki, nie?
Tak.
Tak, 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 tak.
O, jak dobrze.
Nie.
Dobra. Coś tam, coś tam. Dobra. Narysuję może tylko jedno skrzydło.
A jakby dziecko przyniosło mi taki rysunek, pomyślałbym, że trzeba je wysłać do szpitala.
Dobra, tutaj kurczak. <laughs> Boże.
<laughs>
<laughs> Panie i panowie, minęły trzy minuty, a przez ciebie popsułem monitor.
<laughs> Ja rysuję tego ptaka i się popłaczę zaraz.
A naprawdę.
Nie no, ładny ptak przecież.
Ale trzeba go połączyć. <gasps> No tak, trzeba go połączyć. <laughs> O Boże.
Ja pierdzielę. Muszę go łączyć, mówisz, kurde.
To jednak cofam to. To jednak cofam. Muszę go połączyć. Przypomniało mi się, po co ja to oko rysowałam. Jakie muszę tutaj oko mojego pięknisia narysować.
W sumie ten chłop ma mało wspólnego z tym z artykułem, ale już nie mam czasu na por. A, chuj. Znaczy jasna cholera.
Cholera!
Dobra, i teraz pomalujmy go jak Slowpoke'a. Myślę, że to bardzo odda. Um, kurde. Zróbmy go w takich kolorach Slowpoke. Dobra, jak ty wyglądasz?
O, bo coraz gorsze mam te rysunki.
Na różowo.
Co mi się stało? Chyba tablet mi...
<laughs> Na co?
A nie, już działa, nieważne. No. Ej, ktoś mnie sabotuje.
O, na taki różowy.
Zur.
Ale mordkę bym mu też zrobiła w sumie taką... Mm, szczerze zrobiłabym mordkę też taką...
Minęły ponad cztery minuty.
Tak, ja, ja swoją muszę zmarzać pyszczek. Niestety.
Smutne.
No, bo zbyt przypomina ptaka, za mało moją. Za mało jest fuzji jednej. Trzeba bardziej sfu sfuzjować.
Spoko, u mnie też fuzja bardzo... No nie powiedziałbym, że to jest fuzja. O. Może, nie wiem.
Boże! <laughs> Wygląda genialnie. To jest arcydzieło.
A Olek jest w końcu?
No, nie wiem, bo jak patrzyłam na, czy on jest, w sensie w pokoju obok tego nie było, więc
Aha.
zaginął gdzieś w akcji.
Mm.
Zaginiony w akcji.
A specjalnie przyszłam na tego Discorda, żeby on grał. No, no takie jest właśnie.
A tak dla kontekstu, kim jest Olek?
Eee, mój chłopak.
A, o.
Dokładnie.
Dobra.
Jak to wiadro jeszcze raz tak zrobi, to ja krzywdę komuś... Nie, nie, nie zrobię.
Graliśmy razem w Deadlocka. Nie wiem, czy graliście już.
Grałem godzinkę w lipcu i nienawidzę League of Legends, więc Deadlocka też tak nie, niezbyt.
Taka moba. Aha. No właśnie mi się całkiem spodobał i...
Dobra, gotowy, halo, co wy tak długo?
Ja mam gotowy.
I graliśmy sobie i uznałam, że w sumie jak gram to...
Chociaż nie, jeszcze nie.
Boże, <laughs> mój wygląda jakby miał... Jakby był chory na straszne choroby.
Mój też.
No. <laughs> Ale takie naprawdę wszystkie najstraszniejsze choroby, jakie pomyślicie, to właśnie mój na nie choruje.
<clears throat> <chuckles>
To zobaczysz mojego.
Nie, mój wygląda jakby nie chorował na nic, tylko chciał was wszystkich zabić.
<chuckles>
Chore już ta.
Ja się popłaczę.
<laughs> O kurde, <laughs> o Boże.
Bo Fansok się pyta, gdzie ready, jako jedyny się na tym ready.
No już cofnąłem się, bo chcę dokończyć jeszcze.
Ale oszust.
Piękne, piękne.
Muszę do, udoskonalić mój twór.
Dobra. Fur.
No nie, ja nie umiem takiego czegoś. Dobra. Zarąbisty gnój.
To jest fuzja życia po prostu. Ja nie wiem, co to jest. To jest takie <laughs> gówno.
W ogóle strasznie off topic, ale do biura wyszła aktualizacja i dodali kamery.
No. Co?
O kurde.
Wow.
Że można, o Jezu, że można sprawdzać, kto nie
O!
Menadżer w swoim biurze ma kamery i będzie mógł patrzeć, co robią ludzie.
robi. Mm. Ej, fajne w sumie, no.
Trzeba zagrać. Robić nagrywanie.
Ej, normalnie cieno, cieniowanie dodałam.
No, trzeba będzie, trzeba będzie.
Musicie być ze mnie dumni.
Będę. Tylko daj ready, bo sześć minut minęło.
Dzięki. Dobra, już daję. <laughs>
Właśnie trzeba tak chyba przyspieszyć trochę, pro- chyba że ktoś jeszcze nie skończył.
No, dobra. Już daję.
Dobra, już.
Ostatnie. A, ten pip.
Już daję wam presję czasu.
To jest ten pip.
Przecież ja jestem gotowy.
Pip. Ej, nie ma pipa. Pip Pokémon.
Pip? No właśnie, jak ja zobaczyłem, że mam pipa rysować, to musiałem się upewnić, czy to jest to, o czym myślę w ogóle.
A to jest to! Dobra.
No, to jest ten pip.
Ile został pip?
Serio, Charmandera?
Co to jest pip?
O kurde.
Pip. <coughs> Pokémon.
Ej, to jest mój drugi po
Jeżeli,
A to jest to!
tym, po tym pierwszym, które spoko.
Piplup! Może kocham Piplapa.
jeżeli trzeba wpisywać y, Pip Pokémon, to znaczy, że Pip jest ciulatym Pokémonem, skoro nie wyszukuję go jako Pokémon. Charmander nawet fajny z mordy jest.
Jaką mam to sfuzjować niby?
No jest słodki. <laughs> O Boże.
A Kitsuno, kurwa.
Zajebiście, jestem fanem w ogóle. Dobra, to ja zrobię tym razem fuzję odwrotną.
Pip, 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 pip. <laughs>
No Jezu.
Ja raz zrobiłam odwrotną i nie, nie, nie.
Musi w końcu kiedyś... Nie, ja robię odwrotną, bo już zrobiłem trzy takie, które się opierały na jednym koncepcie i po prostu tak trochę dziwnie wygląda.
No, co ja mam z tym łączeniem tych kresek?
Um, Róbmy w ten sposób.
Jest spoko, mój Pokémon na razie wygląda jak ameba, więc jest progres.
O kurde, ale mu...
Mój ma tylko buzię na razie.
To mój nawet, mój ma tylko kształt i to w ogóle nie wiem, czy jest taki, jaki powinien.
Ajajaj.
Ej, kurde, ale morda.
No, lipa trochę.
Dobra, zrobię po prostu go z moją twarzą, w sensie z twarzą Slowpoke'a, ale będzie...
Nie, to muszę myszką zrobić.
Mm, ale będzie miał... Dobra, zacznę tego.
Jezu, co to jest za pączek?
Ale będzie miał wzory i kolory.
O!
Pip, pip, pyle, pipa.
Dobra, nawet wyszło.
Jak wiecie, o co chodzi. Myślę, że to może wyjść całkiem zabawnie.
Ja po prostu powinienem wziąć te moje rysunki i zrobić z nich serię tą, horror analogowy.
O kurde. <laughs> Boże,
Mm.
To by nadawało.
kocham.
O! Dobra.
No bo tutaj coś nie wyszło. No tutaj za kropka się zrobiła.
Wypukło.
Dobra, dobra. Teraz tak.
Oho, poszło ciśnienie.
Sorry. Sorry, ale po prostu to, co zobaczyłem po użyciu narzędzia, mnie rozjebało.
O. Trochę ma wodogłowie, ale...
To samo pomyślałam o swoim w sumie. To samo pomyślałam o swoim żywym wodogłowie, bo właśnie zaczęłam rysować. Ale no cóż.
Dobra, czyli że to może być mój ulubiony Pokémon.
Hmm.
W sensie, że to będzie to. Że to będzie cudo, naprawdę. Wy jeszcze tego nie widzicie.
Mój wygląda, jakby potrzebował pomocy.
Nie, no ja zrobiłam za wielką głowę i teraz nie ma miejsca na dupę.
No właśnie, ja tak ostatnio zrobiłem, że za wysoko narysowałem swojego, musiałem go przesunąć.
No właśnie, kurde, to będę musiała zrobić całego tego i dopiero dodać, no. Chociaż ogon. Nie, jak działa.
On ma tutaj niebieskie, tutaj ma niebieskie. Tu ma tak.
Nie ma czasu na przesuwanie.
Już three minutes.
Dobra, ten ogólnie od razu wam mówię, że mniej czasu będzie. pięć minut i wiecie.
Okej, dobrze. Mamy spięty grafik strasznie.
Spięty, spięty, bo coś tam ostatnio za długo nam szło.
No nic mi się tu nie mieści, nie? Gumka.
Ale daję gotowy. I robię z tego screenshota od razu.
Tak szybko, co?
O, lepiej. Mm.
Może to będzie mój ulubiony. To będzie mój ulubiony <laughs> Pokémon. Coś czuję, że on wygląda. Bardzo ładnie się połączyło. <laughs> Bardzo ładnie się połączyło. O.
Ma tak.
Co?
O
No to mój serio
Ktoś palił ciało pod
jest.
wygląda, jakby ktoś mu krzywdę zrobił i miałby zrobić komuś jeszcze.
blokiem? Jak drukarkę? Boże.
Taki kolor, tu ma taki kolor. A nie, to będzie mieć taki kolor. O.
Przecież wy się zesracie, jak wy to zobaczycie.
<laughs> Kocham. A takie są najlepsze właśnie.
No i
Kurde, nie to.
Jakby znowu były jakieś pytania, to muszę wytłumaczyć.
Dobra, pięć minut, więc... O nie, czemu musimy mieć zawsze pytania o twoich obrazkach, Panzloch?
No bo taki
To jest
<laughs>
Pokémon, no.
podejrzane. Dobra, pięć minut.
No Panzloch ma po prostu tylko o jednej rzeczy myśli, no.
Nie, bo to jest...
Ale jestem ciekaw, co ostatnio narysować, bo dalej nie wiem, więc jestem ciekaw,
A.
Nie, to co ostatnio narysował ja, na to trafiłam, to było...
czego się zatrzymacie.
To był...
Okropne mówisz?
To było... No wiesz, tam gdzie się kończy tyłek, tam się zaczynał drugi Pokémon. Nie wiem czemu.
O kurde.
Nie wiem.
<laughs> No będę musiał zobaczyć to.
<laughs> Nie wiem, ale się dowiem.
No to jest, to była fuzja.
<laughs> Boże.
<chuckles>
No ale to chyba w takim dosłownym tego słowa znaczeniu, co?
No, taka dosłowna fuzja.
Nie.
Może dobra, to mi się podoba.
No bo jakbyś się przypatrzyła, to tamtemu coś brakowało.
Dobra, let's go, zobaczcie, zobaczymy to nasze cudo.
Dobra, czuję, że to będzie przepiękne.
O Boże.
Tak, czuję, że to będzie piękne. Jestem gotowa.
To ja
Dobra, myślę.
E, nie.
zrobiłem element horroru.
No i ładnie.
A, tak jest, no spoko.
A to jest Mysiuli, a to fajne.
Widać na tablecie, no ładne.
<laughs>
Tak fajnie pociągnięte.
Co to jest?
To jest połączenie pipa chyba z Slowpoke'iem.
Tak, chyba
Tak.
Aha.
pikla. <laughs> Okej, Charmander z tym, dobra.
No,
Tokio, no.
O, tutaj kolejna
no metapod
To jest
rzecz,
Articuno.
Ej,
ogon.
kolejna rzecz, żeby...
no.
To jest ogon.
Nie, to jest oko. Ale czemu ty wcis...
Aha, okej, ale to nie ma to nic zostało. To wy macie brudne umysły oboje.
Dokładnie.
Nie, ale to, to
Widzicie
A ty też, Fansdog, ty
drugi.
jego ogon?
też.
To drugi, to inny rysunek jeszcze będzie.
Co?
Też masz brudny umysł, że w ogóle wpadłeś, że to może być cud.
<laughs> No co nie?
No ja od razu pomyślałam, że to ogon.
No nie, no chciałem właśnie wytłumaczyć.
No właśnie.
Dokładnie. Widzicie? Nie ma
Hansdog,
Dobra, lecimy
ogona.
no.
dalej. Ale przepiękne, przepiękne.
<laughs>
A Charmander z tym tym.
A to ja to widziałem, to cudo.
Ojejku. Ale słodki.
Pingwinem.
Ej, uroczo wygląda. <laughs> Co to tak, co to jest?
<laughs>
Co to jest za kiełbasa?
To jest, to jest meta, to jest metapod z Articuno.
Co to jest jakie... <laughs> Boże, jakie buty! Jakie buty, nie mogę.
To nawet naje.
<laughs>
Nie, no pan zapomnie.
Ale słodziak.
No, bo to jest Slowpoke.
Chcę kliknąć. Dobra.
Boże, to jest mój ulubiony, później będzie tylko gorzej.
Pip.
Pip.
O, to ja rysowałem pierwszego pipa.
<laughs>
Pip, pip. Boże. Ale ptaszek. <laughs> Ej, wygląda jak z jakiegoś...
To jest ogon! To jest
No
No to jest
ogon.
nie, tak, ja to widziałam, no.
ogon. <laughs>
To jest ogon.
No i
Ale to nie
No
Ja
jest
Jezus, no jak ja mam do
Slowpoke.
pierdzielę.
tego porównać w ogóle?
Hej?
To jest Slowpoke z ptakiem.
O.
O Jezu, jaki słodki ten ostatni, Boże.
To się nawet nie wiem, jak zrobić odbicie poprawne.
<laughs> Boże.
Prawiłam wudu.
Cutie.
Ale słodki jest ten ostatni, tak patrzy jak y, ten, o trzeciej rano, mamo, blok techniczny
Ci używałem jakichś innych kolorów.
A trzeba, trzeba było na plastyce uważać.
potrzebuję, no. Dziecko ci gada. <laughs>
Ja mam podstawowe kolory i z nich korzystam tylko.
Mi się czasami zdarza tę paletę ogarnąć, znaczy odpalić, jak tam zbyt dużo. O kurde, ale kozak!
Drzegła!
Ej, no ty umiesz malować, co jest?
Co się stało?
Drzewo jest.
A mi się trochę ręka msknęła, jak ja rysowałem mojego Pokemona, więc może lip, lipnie wyglądać trochę.
Pięknie.
<laughs> Ale grubasy. Grubas z tego.
O, pingwin.
Ojejku, jakie oczka ma. Ja nie widzę w ogóle w tym ostatnim fuzji, w sensie jakby on wygląda po prostu
No pingwin to
Jest,
tak, jakby miał
jest.
to jest chyba Pip, nie?
wyglądać.
Pip z Articuno, czy nie?
No, pip, pip raczej. Ale wygląda po prostu jak taka słodsza wersja.
No.
<laughs> No. Słodko.
To pingwin z ptakiem.
No, pip, pak.
O Boże.
Metapod, o Jezu, pamiętam.
Najlepszy Pokemon.
<laughs> Kocham.
A te gwiazdki wszędzie, kurde.
Piękne to było. Jezu, przepraszam.
Tak, manifestuję.
Lśniący metapotem.
<laughs>
<laughs> Boże, jaka twarz!
<laughs>
Co jest?
A to widziałem to.
O Jezu, jakie słodkie, Boże, nie mogę.
Charmander, no tak.
Mój, mój ulubiony metapod.
Nie, to...
Uuu.
Ty, on wygląda jak z tych gier tych takich, y, jak to się nazywa?
Jaki?
No tych takich, co te łapy długie takie mają.
To miał być Articuno, ale Poppy Playtime.
O, no, no.
Dobra, praktycznie wyszło. Prawie.
No.
Wyszło, kurde, zawał chyba.
<laughs>